Szanowni Państwo, akcja ewakuacja, bo to jest akcja. Tyle, że używając metafory, kampania buraczana też jest akcją. Tyle, że po zbiorze buraków mamy cukier i jest to namacalny dowód wykonanej dobrze pracy. Natomiast w obszarze szkoły ewakuacja, postaram się tutaj mówić przez pryzmat myślowy osób funkcyjnych, dyrektorów, nauczycieli, to jest takie trzy B. Byle co, byle jak, byle było. Bo jest to po prostu coś, co jest wymagane prawem. Nie mam zamiaru przytaczać definicji ewakuacji, bo każdy z nas ją zna. Postaram się doprecyzować pewne elementy tejże definicji. No i właśnie, przecież to, co dzieje się w polskich szkołach, nie ma nic wspólnego z ewakuacją. Jest to jakieś zamierzenie, które jest realizowane. Pozwolę sobie nawiązać tutaj do przedmówców, którzy wprowadzali nas w problematykę konferencji. Wyeksponowano tam wątek świadomości, to znaczy braku świadomości w obszarze bezpieczeństwa. Ja do tego wątku świadomościowego dodałbym element dyscypliny, bo przecież funkcjonowanie osób w, uczestniczących w ewakuacji, bez znaczenia, czy doraźnej, czy planowej, to jest funkcjonowanie w oparciu o pewien wyćwiczony algorytm. Bo na pewno pojawia się tam i pojawi się wątek emocjonalny, stresogenny, czy wręcz elementy paniki, w związku z czym pewne zachowania po prostu muszą być wyćwiczone, aby do, dojść do tego elementu końcowego, czyli, czyli do pojawienia się osób w obszarze bezpiecznym. Szanowni Państwo, z etymologicznego punktu widzenia ewakuacja to też jest przecież opróżnianie, to jest opuszczenie. I wracając na podwórko szkolne, mamy dokument, który nakazuje dyrektorom placówek oświatowych na początku roku szkolnego dokonać ewakuacji. Tylko tak jak już powiedziałem na wstępie, to nie ma nic wspólnego z ewakuacją. I tu drugi wątek, który pojawił się w tym panelu, tak przepraszam za wyrażenie, rozruchowym, to zagadnienie troszeczkę, z całym szacunkiem tutaj dla pana starszego kapitana, został trochę zdominowany przez strażaków, ale oni tak naprawdę też po prostu muszą i respektują prawo w tej materii. Natomiast no, jest to taki trochę futurystyczny i cyrkowy, takie futurystyczne i cyrkowe zamierzenie, bo w warunkach szkolnych to jest na tej zasadzie.
Dyrektor ma przeprowadzić zamierzenie, ma obowiązek powiadomić Państwową Straż Pożarną. Państwowa Straż Pożarna przyjmuje to zamierzenie, uczestniczyć w nim nie musi. E, najczęściej uczestniczy w formie obserwatorów, tylko że to ciągle nie ma nic wspólnego z ewakuacją. E, pojawia się element opuszczenia szkoły, ale kolejne etapy ewakuacji, patrz, no nie będę mówił o zwierzętach, ale o mieniu, jest to wątek całkowicie zapomniany, niećwiczony. Przepraszam za takie refleksje, ale funkcjonowałem w obszarze ewakuacji po dwóch stronach barykady. Byłem osobą, która była zobligowana prowadzić ewakuację, ewakuacje, które są ćwiczeniami, czyli mamy dynamizm działania, dokonujemy analizy, oceniamy, oceniamy i miałem okazję być osobą, czy jestem osobą, która uczestniczy również w ewakuacji jako osoba przeszkadzająca, czy tworząca ten dynamizm. Jako nauczyciel akademicki prowadzę również studia na studiach podyplomowych. Przepraszam za wyrażenie, produkuję nowych nauczycieli edukacji dla bezpieczeństwa. Świadomość tych osób jest tragiczna. Pytanie z sali od pani z dwudziestoletnim stażem nauczyciela uczącej, pani ucząca biologii. Panie profesorze, czy ja mogę przeprowadzić ewakuację przy temperaturze minus pięć? Bez komentarza. To są pytania nauczycieli, mentorów naszych dzieciaków. Zamierzenie pod tytułem ewakuacja w obszarze szkolnym jest czymś, co się odhacza w planie. Ja mam problem z przerobieniem podstawy programowej, a oni mi zawracają gitarę. A najlepiej to zadzwonić do straży, przeplanujmy to, bo jutro ma padać. To są normalne realia tego zamierzenia. Pomijam e, kwestię dziur, dziur legislacyjnych. Nauczyciel odpowiada za bezpieczeństwo dzieciaków, odpowiada za sprawdzenie obecności, frekwencji. To jest utopia. W szkołach mamy w dziewięćdziesięciu procentach już dzienniki elektroniczne. Jak ma? Biorąc pod uwagę, że nauczyciel w dzisiejszych czasach jest już zawodem migrującym, nie jest w stanie ten nauczyciel znać, bo jeśli on pracował w jednej szkole, to raczej tych swoich uczniów znał, ale to uczniów z reguły w klasach jeden trzy, bo cały czas miał nimi styczność i te dzieciaki się z tą osobą utożsamiają, bo to jest moja pani, mój pan. W poziomie edukacyjnym cztery sześć już niekoniecznie. Jeśli do tego dodamy wątek, no właśnie tej migracji z jednej szkoły do drugiej, ten nauczyciel nie sprawdza stanu. On tam odliczy mniej więcej, ale on tych dzieciaków nie zna i nie ma dokumentu, bo nie wyjmie tableta i nie sprawdzi stanu, bo go po prostu nie ma. Jest to taki element no po prostu futurystyczny, tak jak w moim odczuciu e, zaznaczyłem i, i, i tak ja, ja, tak ja to oceniam, może subiektywnie.
Wydaje mi się, że e, zapominamy troszeczkę i należałoby zweryfikować rolę policji. Na tą chwilę policja jest traktowana jako e, ogniwo pomocowe. Pomocowe względem Państwowej Straży Pożarnej, ale przecież tak naprawdę policja to nie jest tylko prowadzenie kolumn, zabezpieczanie mienia, tak troszeczkę skaczę tutaj między miejscami, w których ta ewakuacja się może odbywać. Będąc, uczestnicząc w ewakuacjach pod tytułem ćwiczenia, niejednokrotnie spotykam się, oczywiście jest coraz lepiej, spotykam się z dokumentami, wymaganymi dokumentami, na przykład plan ewakuacji, który powinien wisieć na każdej kondygnacji. I można się jeszcze spotkać z takimi dokumentami. Plan ewakuacji na wypadek pożaru. Sam osobiście zadałem pytanie dyrektorowi szkoły, jaki ma pan plan ewakuacji, graficzny dokument, na wypadek innego zagrożenia. W tym momencie ten dyrektor staje się osobą lekko roztrzęsioną, bo go nie ma. Przecież to jest ta sama kondygnacja, te same drzwi, czy charakteryzując przejścia, dojścia, ale tytuł to jest taka troszeczkę naleciałość. Poza tym e, wiadomo, że w szkołach, e, szkołom stawiany jest wymóg opracowania dokumentów bezpieczeństwa. No nie tylko szkołom, ale e, zadeklarowałem mówić o szkole. Nauczyciele, dyrektorzy się na tym nie znają, no bo skąd mogą się znać? Te dokumenty opracowują firmy zewnętrzne. Te firmy zewnętrzne, chwała za e, taką naturalną rekonwersję, opracowują strażacy. Byli strażacy, oni zakładają te firmy, mają uprawnienia i chwała im za to. Tyle, że no mają taką troszeczkę e, pozytywne s-, e, zwichnięcie zawodowe i najpierw jest ten, to zagrożenie pożarowe. E, bezsprzecznie i Straż Pożarna, i policja, uważam, w dzisiejszych czasach powinna reagować w sposób równy w zwalczaniu tych zagrożeń. E, mówiąc jeszcze o, no właśnie, zagrożeniach, zbyt mało albo prawie w ogóle nie mówi się, nie mówi się dzieciakom o zagrożeniach związanych z podłożeniem ładunku, z przesyłką czy z reagowaniem, a to nie są e, sytuacje z Księżyca, z Księżyca czy z Hiszpanii, tylko od nas. Głupi telefon. Ale przecież służby podejmują działania. Podejmują działania, patrz, z drugiej strony młodzież jest wyprowadzana na boisko i wtedy nie są to ćwiczenia, bo służby działają normalnie według swoich procedur. Tylko czemu to służy? No tutaj jest wyprowadzone, zakładamy, że nie ma tego realnego zagrożenia. W przypadku tych, nazwijmy to ewakuacji, wygląda ten sposób. Te słynne trzy dzwonki, oczywiście wszystkie dzieciaki są już spakowane i czekają, bo za chwilę wyjdą na boisko i za chwilę wrócą do sali, tylko do końca nie wiedzą, po co tam były.
Spróbujcie, szanowni państwo, bo myślę, że to wypracujemy taki model, aby troszeczkę wprowadzać realizmu. Jakie trzy dzwonki? Prawo budowlane określa, że powinny być odcięte źródła zasilania, bo to może powodować na przykład przepięcia. I okazuje się, że w wielu szkołach nie ma systemu powiadamiania. W niektórych, nie mówię, że nigdzie. Jest to najczęściej, yy, i tak powinno być, patrząc na kalendarz, czyli dwudziesty pierwszy wiek, po prostu radiowęzeł, który ma swoje zasilanie do iluś tam, ale to może być również głosem. To jest kwestia też umiejętnego sporządzenia umów z agencjami, bo w wielu szkołach są agencje ochrony. I ochroniarz może być tym elementem informującym. Oczywiście ja nie wypracuję, czy my nie wypracujemy tutaj takiej e, pełnej instrukcji, bo mamy szkoły z dzieciakami z różnymi dysfunkcjami, mamy integracyjne. Ja traktuję to jako pewien tylko sygnał do, do dyskusji. Powiem Państwu tak, organizowałem kiedyś, współorganizowałem, przepraszam, ewakuację, gdzie wykorzystaliśmy mocno zadymiarkę ze straży, wykorzystaliśmy elementy akustyczne i mimo, że ta młodzież wiedziała, bo wiedziała, ale mocno się zdyscyplinowała, bo wychodząc z sali, wyciągając rękę, jak się okazało dłoń i ja jej nie widzę, to siłą rzeczy każdy się zdyscyplinował i po prostu patrzył pod nogi, żeby się nie przewrócić. Reasumując, bo, bo mamy pewien, pewien poślizg czasowy i nawiązując cały czas do tego swojego tytułu traktującego jako taką tezę końcową, proponowałbym jako rozwiązanie, ja tak praktykuję, e, znaczy tak pozwoliłem sobie zaproponować i wiem, że w niektórych szkołach jest to praktykowane, to coś jako bezpieczna ścieżka czy bezpieczna droga. Polega to na tym, że młodzież, dzieciaki, bo mówimy o różnych poziomach, po prostu przechodzą tą bezpieczną drogę w szkole. Zapoznawane są z kubaturą budynku, ze znakami bezpieczeństwa. Ci młodsi, czy tych młodszych się interesuje tym w myśl tych obrazkowych instrukcji, że te znaki są podświetlane. Wiele tych elementów na zasadzie takiej poszerzonej profilaktyki mimo wszystko realizowana jest w maju. Tu jest takie dwa w jednym, maj jest miesiącem ochrony przeciwpożarowej z ekspozycją podręcznego sprzętu, żeby ten dzieciak nie tylko miał pokazane, przepraszam, paluchem, ale żeby sobie dotknął tej gaśnicy lekkiej i jakaś tam piana, bo to po prostu zostaje im w głowach.
w głowach, bo oni to zobaczyli, dotknęli. A dopiero jako może drugi etap edukacyjny róbmy w obiektach niepodlegających ochronie ewakuację, ale ewakuację na zasadzie ćwiczeń, żeby dokonywać pewnej analizy, pewnych ulepszeń, no wyciągać po prostu wnioski, aby nam wszystkim w tych obszarach funkcjonowało się lepiej. Na koniec jeszcze taka refleksja niezwiązana ze szkołą, ale ukazująca naszą mentalność i tutaj taki element samokrytycyzmu. Będąc w jednej z galerii warszawskich, włączył się alarm. Siedząc, konsumując, zauważyłem żywy dym z jednego ze sklepów. I siedząc z kolegą rozmawiam dalej. Natomiast przy stolikach obok, słysząc, słysząc język niemiecki, angielski, ci ludzie się podnoszą. Natomiast ja mówię, Boże, no przecież ja powinien zareagować. Oczywiście sygnał akustyczny, komunikat, widzę dym, no to wstaję. I, no i właśnie, jak ja działam? Ustawiam się w kolejce, żeby zapłacić. Pojawia się zamieszanie, bo jest poszukiwany port, żeby można było kartę przeczytać. Oglądając się, tych mówiących nie po naszemu już nie było. Udało mi się, zapłaciłem. No i taki podekscytowany, no zobacz, co my robimy, przecież ja się tym zajmuję. Tak schodzimy, schodzimy, okazało się, a gdzie myśmy zeszli? Przecież myśmy zeszli za nisko. No i się wracam. Tego oczywiście, co nie powinienem robić, tyle że na tej klatce ewakuacyjnej nie było prawie nikogo, bo wszyscy poszli do głównych drzwi, bo zabrakło osoby sterującej tym wszystkim. No a wystarczyło po prostu mieć pewne elementy przećwiczone. Myślę, że ten Niemiec, ten Anglik wrócił za trzy dni, uiścił opłatę, a nie był taką ofiarą jak ja. Dziękuję.